Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przedstawię przepis na wspaniałe, przepyszne ciasto, a w zasadzie torcik, który nazywa się śliwka w czekoladzie. Gwarantuję niesamowity smak, lekkość i delikatność tego ciasta. Do przygotowania tego pysznego deseru potrzebne będą jajka, cukier, mąka, kakao, proszek do pieczenia, śmietanka 30%, cukier puder, mleko skondensowane, żelatyna, śliwki suszone, orzechy włoskie, czekolada gorzka, czekolada mleczna i masło. Zaczynamy od przygotowania biszkoptu. Oddzielamy żółtka od białek i 4 białka ubijamy mikserem przez około 3 minuty. Do dobrze spienionych białek zaczynamy dodawać cukier, cały czas miksując. Cukier dodajemy stopniowo, łyżka po łyżce, przez około 5 minut. Gdy cukier się skończy, miksujemy jeszcze 3 minuty, aż masa będzie gęsta i lśniąca. I wtedy dodajemy stopniowo po jednym żółtku. Jajka ubijamy przez około 3 minuty, aż będą puszyste. W tym czasie piekarnik nagrzewamy do 180 stopni. Do przesiewacza wsypujemy mąkę. Wsypujemy łyżeczkę proszku do pieczenia. Dodajemy kakao i wszystkie suche składniki partiami przesiewamy do jajek. I bardzo delikatnie mieszamy.
Blachę wykładamy papierem do pieczenia. Ciasto przekładamy do formy i delikatnie wyrównujemy powierzchnię ciasta. Gotowe ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i biszkopt pieczemy 20-25 minut. Upieczony biszkopt można przekroić na dwie części, ale nie jest to konieczne. Można również przygotować to ciasto na pojedynczym spodzie. Po odklejeniu papieru blat ciasta przekładamy do tortownicy. I nasz biszkopt nasączamy herbatą z whisky lub samą herbatą. A teraz kolej na krem. Do 1/4 szklanki wody wsypujemy 3 płaskie łyżeczki żelatyny. Mieszamy i odstawiamy do napęcznienia. Następnie orzechy włoskie drobno siekamy. Można to zrobić nożem lub blenderem. Następnie śliwki suszone siekamy na drobne kawałki. I jeśli śliwki są twarde i suche, warto je wcześniej sparzyć wrzątkiem. Gorzką czekoladę siekamy na drobne kawałki. I czekolada powinna być wcześniej dobrze schłodzona. Napęczniałą żelatynę rozpuszczamy w kuchence mikrofalowej. Ja robiłam to 10 sekund. Lub podgrzewamy w rondelku na bardzo małej mocy palnika aż do rozpuszczenia. Rozpuszczoną i wystudzoną żelatynę wlewamy do połowy szklanki mleka skondensowanego i dokładnie mieszamy. A teraz kolej na śmietanę. Do wysokiego i dobrze schłodzonego naczynia wlewamy śmietanę kremówkę i zimną 30% śmietanę kremówkę miksujemy. Po chwili miksowania dodajemy cukier puder.
I gdy śmietana zwiększy podwójnie swoją objętość, stopniowo dodajemy mleko skondensowane. I cały czas ubijamy. I śmietanę ubijamy na sztywno. I do ubitej na sztywno śmietany stopniowo dodajemy żelatynę wymieszaną z mlekiem. I jeszcze chwilę ubijamy. Do gotowego kremu dodajemy posiekane śliwki suszone, posiekane orzechy i posiekaną gorzką czekoladę. I dokładnie mieszamy. Połowę masy wykładamy na biszkopt. Wyrównujemy powierzchnię i przykrywamy drugim płatem ciasta. I na wierzch wykładamy pozostałą część masy. Czekoladę w kostkach i masło pokrojone na mniejsze kawałki rozpuszczamy w kuchence mikrofalowej przez około 50 sekund lub podgrzewamy w rondelku na bardzo małej mocy palnika aż do rozpuszczenia. I dokładnie mieszamy do połączenia składników. I tak przygotowaną, rozpuszczoną i wystudzoną czekoladę wylewamy na wierzch ciasta. I dokładnie rozprowadzamy po powierzchni. Gotowe ciasto dekorujemy orzechami i suszonymi śliwkami. Gotowe ciasto wstawiamy do lodówki na przynajmniej 2 godziny. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!